Hej, witam Was bardzo serdecznie w moim nowym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z takim typowym testem na żywo, takim pierwszym wrażeniem produktu, który ostatnio kupiłam, a jest to podkład mineralny marki Annabelle Minerals. Ostatnio miałam ogromną chęć wypróbowania jakiegoś podkładu mineralnego. Przez długi czas zastanawiałam się pomiędzy Lily Lolo, Era Minerals, jakaś tam jeszcze firma mi się przewijała i właśnie Annabelle Minerals. I zdecydowałam się na tą firmę, dlatego że mieli fajny podział, jeżeli chodzi o wykończenia tych produktów. Mieli podkłady kryjące, mieli podkłady rozświetlające i chyba matujące. Ja zdecydowałam się na wersję kryjącą, bo takiego efektu najbardziej potrzebuję. Ponadto mieli całkiem fajny podział, jeżeli chodzi o kolory. Mieli chyba wersję beige, natural, golden i jeszcze jakaś. Ja wybrałam dla siebie wersję natural, czyli taka, która nie ma w sobie za żadnych ani za żółtych, ani zbyt różowych tonów, czyli jest taka właśnie dosłownie neutralna i wybrałam dla siebie kolor light, czyli ten taki bardzo pośredni, nie najjaśniejszy, nie dla tych najbardziej bladych cer, ale też nie jakiś bardzo ciemny. Wydaje mi się, że powinien być dobrze do mnie dobrany. Przeczytam Wam teraz, co tutaj producent pisze na temat tego produktu na swojej stronie internetowej. Podkład kryjący w odcieniu Natural Light może być stosowany na wszystkie partie ciała dla uzyskania matowego wykończenia oraz mocnego efektu krycia. Aby nałożyć podkład mineralny, wysyp odrobinę kosmetyku na wieczko, delikatnie zanurz pędzelek, otrzep z nadmiaru, nakładaj kolistymi ruchami, kierując pędzel od wewnętrznych partii twarzy ku zewnętrznym, jakby wcierając podkład w skórę. Szczerze Wam przyznam, że jest to mój pierwszy podkład mineralny i od razu w celu poprawnej aplikacji zaopatrzyłam się również w pędzel. Również zakupiłam go na tej stronie Annabelle Minerals, bo stwierdziłam, że nie będę szukała na innych stronach, płaciła dodatkowo kosztów przesyłki i zdecydowałam się na pędzel typu kabuki. Kabuki jeszcze nie mam, jakiegoś tam flat topa zawsze w domu mam, jakbym chciała jednak spróbować nakładać to flat topem. Natomiast stwierdziłam, że kabuki również będzie fajnie się sprawdzał do tego typu produktu i na stronie również było napisane, że jest on przeznaczony m.in. do nakładania podkładu mineralnego. I taki pędzel u nich na stronie kosztował dokładnie 32,90. Jeżeli chodzi o porównanie z innymi pędzlami, to patrzyłam na pędzle Nanshy, również były tam za chyba 30 zł czy 30 kilka z Hakuro. Kabuki też był mniej więcej w tej cenie, ten kabuki z Glam Shopu, więc ceny były mniej więcej podobne. Natomiast skoro już mam ten paragon, to powiem Wam jeszcze, że podkład, który sobie wzięłam, wybrałam sobie tą mniejszą wersję pojemnościową, bo tylko 4 gramy i on był w cenie 34,90. Stwierdziłam, że nie ma sensu na początek kupować tego wielkiego opakowania 10-gramowego, bo może mi się nie spodoba, może wcale nie będzie taki fajny, jak wszyscy mówią. Dlatego zdecydowałam się na tylko takie małe 4-gramowe opakowanie, które notabene wcale nie jest takie malutkie. Wróćmy jeszcze do tego, co producent tutaj pisze. Nałóż cienką warstwę, jeśli okaże się to konieczne, powtórz czynność, nakładając kolejne, aż do uzyskania pożądanego efektu. Właściwy, naturalnie wyglądający efekt uzyskasz po paru minutach od nałożenia podkładu, gdy minerały połączą się z Twoją skórą. Możesz też spryskać pędzelek wodą termalną lub hydrolatem, a następnie zanurzyć go w kosmetyku. Podkład uzyska wtedy kremową konsystencję. No i to by było na tyle, co producent mówi na temat tego podkładu. Jak możecie zobaczyć, on jest w takim plastikowym słoiczku zakręcanym i tutaj ma takie coś, tutaj trzeba chyba coś oderwać, żeby ten podkład wylatywał. Nie wiem zresztą, w ogóle nie mogę się do tego dostać. Ja stwierdziłam, że nie będę jeszcze otwierała tego podkładu, bo chcę zrobić jego test na żywo, ale dosłownie nie wiem, jak się do niego mam tutaj dobrać, więc idę, może pomogę sobie nożem i za chwilkę do Was wracam. Udało mi się już go otworzyć, oczywiście udało mi się też go troszeczkę wysypać i on rzeczywiście tutaj ma takie bardzo małe dziurki, przez które ten podkład będzie wylatywał. Ale fajnym patentem jest to, że to wieczko jest tak jakby zamykane i tutaj jest takie... Można je przekręcić i jest takie coś, co zatka te dziurki, więc jeżeli chcemy go zabrać w podróż, to on nam się nie wysypie do tego wieczka. I zrobimy teraz tak, jak producent zalecał, wysypiemy odrobinę tutaj na wieczko i zaczniemy aplikację. Nie wiem, czy tyle tego produktu starczy, zaraz będziemy aplikować, zobaczymy, najwyżej będę sobie dosypywać. Nie chcę wysypać go jakoś tutaj bardzo dużo, żeby potem nie musieć go wyrzucać. Więc przybliżam się do Was i przechodzimy do aplikacji, bo jestem naprawdę bardzo ciekawa. Zanurzam, otrzepuję z nadmiaru i będziemy wklepywać kolistymi ruchami od środka twarzy do zewnątrz. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie rzucę tego wieczka sobie tutaj. No i tutaj na tym wieczku już podkład mi się praktycznie skończył, więc na pewno muszę go sobie troszkę dosypać.
I tak prezentuje się pierwsza warstwa tego kosmetyku. Pomimo tego, iż kolor miał być natural, to mam wrażenie, że ma on takie delikatnie ceglasto-pomarańczowe zabarwienie. Poza tym wydaje mi się, że jednak kolor jest troszeczkę do mnie za ciemny. No niestety. Jest on rzeczywiście delikatnie kryjący, ale nadal prześwituje moja skóra, moja cera, więc jakieś tam niedoskonałości nadal są widoczne. Nie jest to jakieś takie bardzo szałowe krycie. Ja jeszcze spróbuję dodać sobie jedną warstwę bardzo cienką tego kosmetyku. Zobaczymy, jak to dalej będzie się prezentowało. Na razie jakoś dużego wrażenia, dużego pozytywnego wrażenia na mnie to nie zrobiło. No nic, zobaczymy. Może też kwestia tego, że ten kolor nie do końca chyba do mnie jednak pasuje. I tak prezentują się dwie warstwy tego kosmetyku na twarzy. Tak jak producent wspomniał, najlepszy efekt uzyskamy po kilku minutach od aplikacji. Mam wrażenie jednak, że aplikacja tego produktu nie jest tak prosta, jakby się mogło wydawać. Mam wrażenie, że porobiłam sobie jakichś dziwnych plam i wcale tego jakoś nie mogę mocno rozetrzeć. Nie wiem, może to tak powinno wyglądać. Krycie rzeczywiście ten podkład ma całkiem fajne. Przy tej drugiej warstwie jest ono dosyć mocno już takie wyraźne i widoczne. Niestety nie podoba mi się ten taki lekko ceglany odcień podkładu, miał być naturalny, a nie taki bardzo pomarańczowawy.
To mi się na pewno w tym podkładzie nie podoba. No nic, poczekam teraz kilka minut, żeby on osiadł na twarzy i zobaczymy, jak dalej się będzie prezentował. Tak więc teraz idę wykończyć swój makijaż i za chwilkę do Was wrócę. Podkład już chyba miał czas, żeby osiąść na twarzy. Niestety jakoś tak bardzo ten efekt się nie zmienił. Wydaje mi się, że wręcz nawet ściemniał na twarzy. Mam wrażenie, że wyglądam teraz aż dziwnie, bo mam dosyć ciemną tą twarz. Na pewno nie jest to podkład light, natural light też nie ma takie bardzo ceglaste wykończenie. Wydaje mi się, że dosyć łatwo jest zrobić sobie jakichś takich nieestetycznych plam i dziwnych po prostu dziwnego wyglądu twarzy. Powiem Wam teraz, że jest godzina 11:26, ja teraz wychodzę. Oczywiście przyjdę do Was z podsumowaniem za kilka godzin. Zobaczymy, jak ten podkład w ogóle się utrzymał na twarzy. Ja swój makijaż wykończyłam tak jak zwykle. Nałożyłam korektor kremowy z Astora, przypudrowałam pudrem z Rimmela, róż mam z Kiko, tusz z Oriflame i kredkę do brwi z Golden Rose. Nic więcej na chwilę obecną nie nakładałam na tą twarz. No, krycie ma całkiem fajne, to trzeba mu przyznać, że pomimo wszystko krycie jest całkiem fajne, wykończenie jest takie bardzo suche oczywiście i dosyć matowe. Całkiem ładnie się to prezentuje na twarzy, natomiast no, ta aplikacja wcale nie jest taka prosta. No i ten kolor wydaje mi się, że troszeczkę po prostu z nim nie trafiłam, powinnam wziąć sobie odrobinę jaśniejszy, więc może po prostu będę musiała domówić jakiś jeszcze jaśniejszy odcień i je delikatnie ze sobą mieszać. Jest, no, na pewno jest to ciekawy produkt, ale zobaczymy jeszcze, jak się utrzyma w ciągu dnia. Nie chcę tutaj wydawać o nim żadnych opinii, bo nie wiem, co będzie dalej. Tak więc ja teraz zmykam i widzimy się za kilka godzin. Hej! Hej, nadeszła pora na aktualizację testu pierwsze wrażenie podkładu mineralnego z Annabelle Minerals. Ja mam oczywiście wersję kryjącą w kolorze Natural Light. Jest w tym momencie godzina 9:21, czyli minęło około 10 godzin od aplikacji tego produktu na twarz i szczerze muszę przyznać, że warunki, w jakich go testowałam, były dosyć trudne, bo był dzisiaj niesamowity upał, ponad 30 stopni i normalny podkład na pewno, może nie to, że normalny, ale niektóre z podkładów na pewno przez ten czas zdążyłyby już spłynąć z mojej twarzy, natomiast ten o dziwo całkiem dobrze się trzyma. Na pewno moja skóra <laughs> dużo bardziej się świeci niż było to rano. Natomiast trzeba przyznać, że ten podkład nigdzie mi nie powchodził w żadne załamania, ani tutaj przy skrzydełkach nosa, gdzie bardzo często mam taki problem, praktycznie wszystkie podkłady mi się zbierają właśnie tutaj przy skrzydełkach nosa, ani tutaj na czole, ani na brodzie on się nigdzie nie zebrał, nie powchodził tak naprawdę też w żadne pory. Nie wygląda bardzo źle, jakieś tam duże niedoskonałości również jakoś bardzo mocno nie zaczęły prześwitywać. Tutaj mam jednego takiego nieprzyjaciela i tutaj na nosie drugiego, oni są dosyć mocno widoczni normalnie, ale jakoś tak mocno ich nie odkrył.
Poza tym całkiem dobrze ten podkład wygląda, tak jak mówię, dosyć mocno się świeci, ale wydaje mi się, że po tylu godzinach i po takim upale jest to dosyć normalne. Jedyne co to tutaj może delikatnie wokół ust on mi się przytarł i tutaj na nosie, a tak to w ogóle nie widzę żadnych jakichś większych tam ubytków. Ja generalnie mam ten problem, że w ciągu dnia bardzo często dotykam mojej twarzy, więc trwałość podkładu dosyć mocno testuję pod tym kątem. On cały czas ma takie delikatnie suche wykończenie. Ja myślałam, że tak jak każdy normalny kremowy podkład, on po jakimś czasie po prostu zrobi się taki lepiący, klejący. Natomiast cały czas jest taki właśnie delikatnie suchy, całkiem fajny, przyjemny. Nie czuć go tak naprawdę na twarzy, jest taki dosyć lekki, w ogóle nie czuć tak naprawdę, że ma się jakikolwiek makijaż na sobie. Tyle tylko, tak jak mówię, nie do końca chyba dopasowałam sobie swój kolor. Może jest delikatnie za ciemny, ale myślę, że teraz jeszcze w tym okresie letnim dam radę go wykorzystać w takiej formie, w jakiej jest, a potem może po prostu sobie dokupię jakiś jaśniejszy i będę je mieszać. Generalnie nie jest źle. Aplikacja, tak jak Wam wspominałam na początku, wydawała mi się, że będzie bardzo prosta, natomiast jednak trzeba się do niej przyłożyć i zrobić ją naprawdę tak precyzyjnie, żeby nie porobić sobie żadnych plam. Natomiast jeżeli chodzi o sam pędzel, bo przypomniało mi się, że w poprzedniej części w ogóle na jego temat nic nie wspomniałam. On jest bardzo miękki, bardzo przyjemny, to włosie ma bardzo takie delikatne, mięciutkie, w ogóle nie kłuje. Fajnie nabiera ten podkład i fajnie go właśnie rozblendowuje. Wydaje mi się, że nawet lepiej mi się nim nakłada niż nakładałoby mi się flat topem. Oczywiście jeżeli chodzi o flat topa, porównuję tutaj tylko jeżeli chodzi o nakładanie podkładów płynnych, natomiast tym bardzo fajnie mi się nakładało, tak fajnie, delikatnie właśnie takimi okrężnymi ruchami można było omieść sobie tą twarz. Nie jest też jakiś taki bardzo duży, zobaczcie, że tą średnicę nie ma jakąś wielką, więc tak naprawdę bez problemu można było dotrzeć właśnie tutaj w te skrzydełka nosa, gdzieś w jakieś tam zakamarki, w jakieś zagłębienia też nie było problemu. Tutaj na szyję też bardzo ładnie rozblendował, nie pozostawiał też jakichś smug. Naprawdę fajny pędzel i w sumie cieszę się, że właśnie na niego się zdecydowałam. Podsumowując, jeżeli chodzi o sam podkład, to na pewno jest to ciekawy i fajny produkt. Całkiem fajnie wygląda na twarzy nawet po kilkunastu godzinach, naprawdę w naprawdę spartańskich warunkach. I jeszcze na pewno będę kombinowała i eksperymentowała, jeżeli chodzi o aplikację tego produktu, o ilość, o po prostu sposób aplikacji, ogólnie o różne rzeczy. Na pewno jakaś tam aktualizacja się pojawi. Natomiast jeżeli chodzi o takie pierwsze wrażenie, jest to na pewno fajny podkład, jest to naprawdę ciekawy produkt. Tak jak już wspomniałam Wam, ja nie miałam dotychczas do czynienia z produktami mineralnymi, to jest moje pierwsze wrażenie i szczerze Wam powiem, że w ogóle się do tych produktów nie zniechęciłam, a wręcz Przeciwnie, ten produkt do tych kosmetyków mineralnych mnie zachęcił, dlatego z wielką chęcią będę go dalej testować, poznawać jakieś inne jego atuty. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy test na żywo, pierwsze wrażenie podkładu kryjącego mineralnego z Annabelle Minerals. Dajcie koniecznie znać, czy używacie podkładów mineralnych, czy w ogóle używacie kosmetyków mineralnych i co o nich sądzicie. Dajcie też koniecznie znać, czy miałyście styczność właśnie z tą firmą Annabelle Minerals. Może inne minerały mi polecicie z jakiejś innej firmy. Ja się tymczasem żegnam, zapraszam oczywiście na mojego bloga, Facebooka i do wszystkich linków, które znajdziecie na dole w opisie.
The way you walk, the way you talk, the way you're faking that you don't even notice me.
I do zobaczenia kolejnym razem. Pa!
I know your game, I feel the same. Don't wanna let you know how much you're controlling me. Can't wait for night to fall.